Witam was wszyscy moi widzowie, z tej strony Michał z kanału Michał Akwarysta i dzisiaj chciałbym wam podziękować za wszystkie subskrypcje, które zostawiliście i łapki w górę i za to, że komentujecie moje filmy. Jeszcze chciałbym was poprosić o to, żebyście zostawili subskrypcję na tym kanale, bardzo mi pomożecie. Zbliżamy się do trzystu subskrypcji, a do końca tego roku chciałbym wbić, no przy tych przyrostach, które teraz mamy, to mógłbym nawet wbić i osiemset subskrypcji, jakbyście się postarali, moi drodzy widzowie. Więc zostawiajcie tego subka, bardzo mi pomożecie. Wbijajcie też na kanał do Złotej Rybki, też dajcie subka. A już wam bym chciał teraz podziękować za to wszystko, co dla mnie zrobiliście. Yy, Masterfish Gregorowi za to, że mi przysłał beleczkę. Adrianowi z kanału Akwarystyka Holandia, że będzie mi posyłał filtr. Bardzo by się tutaj przydał, bo widzicie, ten nie wyrabia. Nie jest dokładnie pokazany, ponieważ światło się lekko odbija na roślinach, ale to nic. Widzicie już wszystko, co się ładnie tutaj dzieje. Kłącza puszczają rośliny bardzo fajnie. Molinezja niestety chyba wykorkuje jedna samiczka, a szkoda, bo się wykociła kilka razy. No niestety, przyszedł chyba na nią czas. Gupików tutaj jest multum, jak widzicie. Się tak zastanawiałem, czy by tutaj nie wpuścić jakiegoś uszczuplacza populacji, ale raczej nie. Niech się najpierw rozmnożą, potem nad czymś pomyślę. No i jeszcze yy, chciałbym wam, widzowie, też podziękować yy, za to, że komentujecie. I jeśli się chcą tutaj jakieś hejterzy i coś tam będą znowu chcieli pisać albo dać łapki w dół, to już na samym początku mówię, to nie ma żadnego sensu, jak sobie to dacie. Możecie sobie nawet dawać tyle, ile tego chcecie, mi i tak to różnicy nie zrobi, bo dla mnie się liczą tylko prawdziwi widzowie, bo to właśnie dzięki wam tworzę ten kanał. Do sześćdziesiątki chciałbym kupić dwie kosiarki, jeśli by to było gdzieś możliwe po tej kwarantannie, jak, jak się skończy. Tak bym kupił te dwie kosiarki, to by było spoko, bo tam mam trochę glona się pojawiło i to nawet nie trochę, tylko dużo. Aby się tam coś przydało takiego, żeby to przeczyściło. Yy, Tutaj mech jawajski też bardzo fajnie zaczął rosnąć, nie wiem, czy go tam widzicie, chyba raczej nie. On jest gdzieś tu, o, jest w tym miejscu. Teraz nagrywam właśnie z takiego statywu, zrobiłem sobie, ponieważ ktoś tam w zeszłym odcinku stwierdził, że lepiej by było, jakbym miał statyw. Robię dzisiaj takie coś, ponieważ no nie mam nigdzie kupić statywu. Jak gdzieś pojadę, to kupię. Na pewno kupię i poprawi się jakość filmów. Druga sprawa jeszcze tutaj jest. Zastanawiałem się nad zakupem do tego akwarium właśnie belki oświetleniowej, takiej jak mam w sześćdziesiątce trójce.
Tylko nie wiem, ile by ona kosztowała, ponieważ na eBayu mi tam nie wyskakuje cena, pokazuje tylko cenę główną, jaka jest chyba tej najmniejszej i tyle. I jak się przełącza, to nie, nie chce się też cena przełączyć, więc tutaj bym chciał belkę, żeby fajnie rośliny rosły jeszcze bardziej. No widzicie, tam teraz bąbelek poszedł z podłoża. Zbrojniki też bardzo fajnie tutaj rosną. I zachęcam was jeszcze raz do tej subskrypcji. Zostawcie dzwoneczek, zalajkujcie filmik. No i jeszcze, co tutaj by jeszcze powiedzieć? Nurzaniec też bardzo ładnie rośnie. Będę go musiał wziąć i przesadzić go na tył tego zbiornika, ponieważ chciałbym z niego tam taką ścianę taką zrobić, tak siu. A tutaj oczywiście y, zostałaby, jak ona się nazywała, zapomniałem. No nie pamiętam po prostu. O, hygrofilia. No i filterek też przyjdzie od Adriana właśnie. Yy, jest do dwustu litrów około. To jest dwieście siedemdziesiąt, to akurat będzie, bo ten przepompowuje chyba yy, pół kubika, jak się nie mylę. To dwa razy tylko go plompnie i koniec. Tamten chyba więcej go przepompuje. Nie wiem, zobaczymy. Tylko tyle powiem, że w mojej sześćdziesiątce jest filtr, co przepompowuje tysiąc litrów na godzinę, a tutaj jest filtr, co przepompowuje pięćset, ale ich zamieniał nie będę, bo ten jest pod akwarium jakoś tam porobione i tyle. No i zresztą tam mam prowadnicę, więc fajnie wszystko idzie. No i są tutaj też te dwie plateczki, jeśli widzicie, są w rogu. Jeśli ktoś ogląda do końca, tutaj jest samiec i samica. Yy, jeszcze coś tutaj jest? O, jest jednak coś. Jest chyba kawałek yy, hydrokotyli. Jak widzicie, ale ten, ten pik ma wielki ogon. Nawet nie wiedziałem. Nie wiem, ale podrastają, fajnie rosną. Mój samiec będzie taki więcej, mam nadzieję, yy, bo mam młode, moje młode molinezje. Ogólnie rosną jak na drożdżach szybko. Tutaj fajne gupiki, pomarańczowe ogonki. No i za niedługo będę chyba musiał zacząć te gupiki wydawać, bo się ich robi tutaj coraz więcej. Ale to jeszcze zobaczymy. Co tutaj jeszcze by powiedzieć wam?
Jak widzicie, rośliny... O, zgasło światło. To się przenosimy do sześćdziesiątki trójki. No więc jesteśmy przy, przy sześćdziesiątce trójce. Jeśli ktoś wytrwa do tego momentu, to propsik dla was i pozdrawiam was również. I ja teraz wezmę kamerę w rękę. Zobaczcie, ile tutaj się pokazało glonów. No, kosiarki będą musiały wejść na rejon. To nie ma szans, żeby to inną metodą zlikwidować. A światło bardzo dobrze działa na rośliny. Nie widziałem lepszych efektów. Żadnych, żeby, żeby kiedy przedtem mi lepiej rosły rośliny. Tu hydrokotyle też ładnie rośnie. Jak zobaczycie, to teraz jest ciemno, ale batat ma już około, bym powiedział, że około siedemdziesięciu centymetrów albo sześćdziesięciu. Więc takie bicze to są z niego. Chyba go chlasnę u góry. I żeby się rozkrzewił, ale go zostawię, niech sobie idzie na półki. No tutaj jest, o, zbrojniczek wyszedł nawet. To jest taki fajny, długi film. No, więc widzicie, tutaj też kirysy rosną. To jest samica, jeśli ktoś ogląda do tego momentu. To jest samica. Ponieważ uganiała się. Samiec się za nim uganiał i latały po całym akwarium. Jeszcze drugi później się dołączył. O, tutaj ładny chyba taniec zgodowy robił ten gupik. Nie wiem, czy zobacz. O, o, o. Nie, za późno. Nie ma co. Ale one nie złożyła ikry, tylko po prostu tak w trójkę wlatały po całym akwarium. Się ocierały, ale chyba ikry nie złożyły nigdzie. No, endlerki plęgną się na potęgę. O, jeszcze są tutaj pawi oczka, będę je musiał przełowić. No, sami, samczyki się pokazały i to jak? Tutaj widzicie duże, to są samce wszystko. No szkoda, że samce, jak... Żałuję, że nie ma samiczek więcej. Ale co ja na to poradzę. Więc tak to akwarium wygląda. Do następnego odcinka. No i cześć.